Najważniejsze w kartkach świątecznych są tło, obrazki i napisy. Dobre tło ci wszystko wybaczy, więc nauczymy się teraz robić dobre tło. Weź pędzla i zacznij miotać nim jak szatan. Użyj filtera, żeby udawać, że twoje mazy są ładniejsze. Super! Teraz możemy użyć tajnej techniki ekspertów, skopiować tło ze zdjęcia i wklejamy je do naszej pracy. kontrol T, żeby zmniejszyć i dopasować rozmiar. I użyjemy sekretnego trybu mieszania. Jeżeli sekretny tryb mieszania nie wygląda dobrze, wybierz inny sekretny tryb mieszania. Super, teraz można połączyć warstwy i pokolorować je na świąteczny kolor. Kolejnym ważnym elementem świątecznym jest choinka. Używamy techniki ukradania obrazków kogoś innego i kopiujemy choinkę. Wygląda super. Jeżeli kartkę świąteczną chcemy wysyłać w internet, to najważniejszym elementem będzie kot. Koty są kochane w internecie, bo koty są fajne i wszyscy kochają koty. Bierzemy kota, zaznaczamy i wklejamy na choinkę zamiast bombek. Do tego potrzebujemy się przybliżyć, żebyśmy mieli mega precyzję. Zaznaczamy całego kota i trzymamy kontrol Alt i przesuwamy kota na choinkę. Teraz możemy kota zmniejszyć i wcisnąć Enter, żeby zatwierdzić. Kopiujemy kota w ten sposób, zastępując każdą bombkę kotem. Więcej kotów nigdy nie jest za dużo. Napisy na kartkach świątecznych są najważniejsze. Nie umiemy rysować, więc ukradniemy napis od kogoś innego z internetu. Wybieramy narzędzie, klikamy i wciskamy delete na klawiaturze. Napis świąteczny powinien być czerwony, bo jeżeli nie jest czerwony, to inaczej nie jest świąteczny. W tym celu wybieramy wiadro i kolor czerwony z naszej palety kolorów i klikamy w literki. Ale żadna kartka świąteczna nie jest kompletna bez tłustego karpia. Karpie są w świętach najważniejsze. Znajdujemy zdjęcie karpia i czegoś tłustego i łączymy oba w jeden, więc zaznaczymy naszego tłustego zawodnika, skopiujemy go do naszej kartki, kopiujemy karpia, wycinamy głowę i podmieniamy. Wiecie, co jeszcze wszyscy kochają oprócz kotów? Prezenty. Takie prezenty są prezentami, z których wszyscy się na pewno cieszą. Wygląda super. Na kartce świątecznej nie może zabraknąć elementu świętego Mikołaja, ale kto chce oglądać starego grubasa w czerwonym płaszczu? Nikt, dlatego weźmiemy małych pomocników świętego Mikołaja. Ludzie wrzucają swoje zdjęcia na internet i myślą, że nikt ich nie zobaczy. Ha! Robimy print screen, wklejamy do naszego Photoshopa i wycinamy naszą panienkę. Ucięliśmy jej łapę, ale to nie szkodzi, możemy ją postawić z boku. Najważniejsze w takim elemencie jest powiększenie cycków. W tym celu zaznaczamy po jednym cycku, używamy filtera Boobilizer i podnosimy bubinę z cycków. Do naszej kartki warto też dodać elementy, które są kojarzone ze świętami, czyli pudełka ze wstążką. Mamy szczęście, że znaleźliśmy takiego obrazka, więc robimy print screena i wklejamy go do naszej pracy. Wujek Dobra Rada przychodzi z pomocą, jak zamienić perspektywę tego pudełka, by pasowała do naszej kartki, ponieważ teraz patrzy z innego kąta niż patrzymy z kąta na kartkę. Możemy to fiksnąć, używając filtera i rysując siatkę na naszym pudełku. Jak jest krzywo, nie musimy się przejmować, tylko rysować dalej. Jest super. Zaznaczamy teraz opcję eksportowania warstwy trzy D do Photoshopa i ustawiamy nasze pudełko tak, żeby wyglądało dobrze. Tak właśnie wygląda dobrze. Przełączamy się na widok tradycyjny i usuwamy tego oryginalnego śmiecia z print screenem i możemy wstawić teraz nasze pudełko w każde miejsce, które chcemy, żebyśmy mieli dużo pudełek na bogato. Kartka ciągle wydaje się zbyt pusta, więc dodajmy więcej pomocników świętego Mikołaja. Ten wygląda na kompetentnego, więc zrobimy dokładnie tę samą sztuczkę z wybraniem obrazka, wciśnięciem print screena i zaznaczeniem gościa i kopiowaniem, kopiowaniem, kopiowaniem. Fachowcy potrafią robić te same rzeczy na wiele sposobów, więc pokażę wam inną metodę zaznaczania fragmentu obrazka. Wybieramy magicznego kija i klikamy i klikamy. Jak nie działa, możemy się wkurzyć i wybrać inną opcję z innym magicznym kikutem, którym wystarczy przejechać po naszym obiekcie i zaznaczyć wszystko, co nam się podoba. Wchodzimy do menu Layer i New via Cut i usuwamy oryginalną warstwę i mamy teraz naszego ziomka, którego możemy podobnie powielać i powielać, powielać, powielać. I teraz mamy gościów bardzo dużo na jednej warstwie, możemy ich wszystkich przesunąć w dół i zastanowić się, na co patrzą. Patrzą na fajerwerki noworoczne.
Wybieramy obrazek z fajerwerkami, zaznaczamy wszystko poza fajerwerkami. Używamy magicznego kijka, odwracamy nasze zaznaczenie i kopiujemy fajerwerki, wklejamy je do naszej pracy i używamy magicznego trybu mieszania ady, robiąc tym samym wybuchy na czubku naszej choinki. Żadna choinka ani kartka świąteczna nie jest kompletna bez renifera. Jeśli wszystkie renifery wyzdychały, możemy użyć psa. Zaznaczamy psa magicznym kijkiem, kopiujemy i wklejamy do naszej kartki. Najlepiej za choinkę. Żeby nikt się nie poznał, że użyliśmy psa zamiast renifera, możemy nałożyć na niego czapkę świętego Mikołaja. To zmyli każdego. Super, nasza kartka świąteczna jest już gotowa. Jeżeli chcesz zrobić dużo many, forsy, pieniędzy na swoich kartkach, pamiętaj, zawsze wrzuć tam jak najwięcej elementów, żeby nikt się nie połapał, o co chodzi. Będziesz mógł wtedy jedną kartkę wysyłać na wszystkie okazje, tak jak Nowy Rok, urodziny, chrzciny, stypy, cokolwiek ci przyjdzie do głowy. Zarobisz wiele kabony. Pamiętaj, najlepsze lekcje tylko z eduweb. eduweb, mózg rozjebany.